W epoce internetu, w którym świat jest na wyciągnięcie ręki, a życzliwość często jest uznawana za najwyższą cnotę. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad potencjalnymi pułapkami zbytniej życzliwości? Wiem, że to brzmi absurdalnie, prawda? Ale bądź cierpliwy, stoiku, ponieważ starożytni mogą przeoczyć lekcję, którą mogliśmy przeoczyć w naszym współczesnym dążeniu do bycia najmilszą wersją siebie. Widzisz, stoicy, te mądre, stare dusze ze starożytnej Grecji i Rzymu, mieli parę rzeczy do powiedzenia na temat równowagi cnót. Bądź silny, radzili, ale skoncentruj się na cnocie. I chociaż hojność jest niewątpliwie cnotą, jak wszystkie dobre rzeczy, można ją doprowadzić do skrajności. Moi przyjaciele, nadmierna hojność może czasami przynieść odwrotny skutek w najmniej spodziewany sposób. Zanim uniesiesz brwi i pomyślisz, że zszedłem na głęboką wodę, wyruszmy razem w podróż. Podróż, podczas której odkryjemy 8 nieoczekiwanych sposobów, w jakie nadmiar życzliwości może nas powalić. Zanurzymy się głęboko w nauki stoicyzmu, czerpiąc mądrość od takich artystów jak Seneka, Epiktet i Marek Aureliusz. A kiedy to zrobimy, rzucam ci wyzwanie, abyś zastanowił się nad swoimi własnymi uczynkami dobroci. Czy zawsze są w równowadze, czy też, jak wielu z nas, od czasu do czasu przechylałeś szale? Jeśli jesteś tu nowy i wygląda na to, że chcesz wyruszyć w podróż, naciśnij stary, dobry dzwonek i zasubskrybuj. No dalej, wyzywam cię. Razem będziemy poruszać się po zawiłym tańcu cnót, znajdując złoty środek pomiędzy za mało a za dużo. Drodzy poszukiwacze mądrości, pozostańcie ze mną, gdy zanurzamy się w nieoczekiwane pułapki nadmiernej hojności, ponieważ czasami najgłębsze lekcje przychodzą z najbardziej nieoczekiwanych miejsc. Numer 1. Branie na siebie za dużo. Każdy z nas już to przeżył, prawda? Jesteś na spotkaniu przyjaciela i ktoś wspomina, że przeprowadza się w przyszły weekend. Zanim się zorientujesz, twoja ręka wystrzeliwuje w górę. Pomogę, ale w głębi duszy jesteś już zawalony własnymi zadaniami. Stoicy wierzyli w życie w zgodzie z naturą, co oznacza zrozumienie własnych ograniczeń. Nadmierne zaangażowanie nie polega tylko na nadwyrężaniu się. Chodzi o to, aby nie być wiernym sobie.
Wyobraź sobie życie jako filiżankę herbaty. Każde zobowiązanie, każda obietnica jest kroplą herbaty. Wlej za dużo, a woda się przeleje i zrobi się bałagan. Stoicy powiedzieliby, poznaj rozmiar swojej filiżanki. Tu nie chodzi o bycie niemiłym, chodzi o to, żeby być miłym przede wszystkim dla siebie. Nie mówię, żebyś nie pomagał przyjacielowi w przeprowadzkach, ale może zaoferuj pomoc w spakowaniu kilku pudeł, zamiast angażować się w cały dzień. To małe gesty często znaczą najwięcej i można je znacznie łatwiej wykonać. Pamiętasz, jak obiecałeś pomóc na szkolnym festynie, przyjechać na urodziny i odwiedzić babcię w ciągu jednego dnia? Pod koniec byłeś prawdopodobnie wyczerpany, rozdrażniony i niezbyt obecny na żadnej z czynności. Na tym polega ciężar nadmiernego zaangażowania. Następnym razem zatrzymaj się, zanim coś obiecujesz. Zastanów się nad swoimi możliwościami. To nie jest samolubne, to rozsądne. Numer 2. Zawsze staram się, aby wszyscy byli szczęśliwi. Ach, odwieczne pragnienie, aby wszyscy go lubili. To pułapka, w którą wpada wielu z nas. Mówisz tak, gdy chcesz powiedzieć nie, śmiejesz się z dowcipów, które nie wydają ci się zabawne i zgadzasz się z opiniami, których nie podzielasz. Rzecz jednak w tym, że stoicyzm uczy nas, że nie możemy kontrolować opinii innych, więc po co próbować? Zadowalanie ludzi może wydawać się formą życzliwości, ale często wynika raczej z naszej niepewności. I bądźmy szczerzy, to wyczerpujące. Ciągle żonglujesz maskami, starasz się być kimś, kim nie jesteś. I po co? Tymczasowa zgoda? Znałem kiedyś gościa o imieniu Tim, uroczy facet, ale stawał na głowie, żeby uzyskać skinienie głowy z aprobatą. Pewnego dnia założył koszulę, która mu się nie spodobała, ponieważ podarował mu ją przyjaciel. Cały dzień czuł się niekomfortowo, a wszystko po to, żeby nie denerwować przyjaciela. Ale tu jest problem. Jego przyjaciel nawet tego nie zauważył. Stoicy wierzyli w autentyczność. Bądź wierny sobie, a właściwi ludzie będą do ciebie przyciągać. A ci, którzy tego nie robią? Cóż, nie da się zadowolić wszystkich, prawda? Numer 3. Myślenie, że możesz zmienić ludzi. Jest takie powiedzenie, możesz zaprowadzić konia do wodopoju, ale nie możesz zmusić go do picia. Stoicyzm odzwierciedla to uczucie. Nie możemy kontrolować innych, możemy jedynie kontrolować nasze reakcje na nich. Jednak wielu z nas, mając wielkie, życzliwe serca, próbuje naprawiać ludzi.
Myślimy, że nasza miłość, nasze rady, nasza życzliwość mogą je zmienić, ale często nie jest to możliwe. Pomyśl o tym przyjacielu, który zawsze umawia się z niewłaściwymi ludźmi. Udzielałeś rad, słuchałeś ich złamanych serc, a nawet umówiłeś ich z kimś uroczym, a mimo to wpadają w te same wzorce. To frustrujące, prawda? Rzecz jednak w tym, że każdy podąża własną drogą i choć miło jest podać pomocną dłoń, nie możemy podążać za nimi ich ścieżką. Stoicy wierzyli w skupienie się na własnych działaniach i pozbycie się potrzeby kontrolowania wszystkiego innego. To trudne, zwłaszcza gdy bardzo ci na tym zależy, ale czasami najmilszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to cofnąć się i pozwolić ludziom dokonywać własnych wyborów, nawet jeśli są błędne. Numer 4. Pozwól innym się wykorzystywać. Życzliwość to piękna rzecz, ale jak wszystkie dobre rzeczy, jej nadmiar może być szkodliwy. Kiedy jesteśmy stale mili, zawsze dostępni i zawsze uczynni, ludzie mogą zacząć uważać to za coś oczywistego. Nie zawsze jest to zamierzone, ale się zdarza. Pamiętacie Lucy z biura? Zawsze przynosiła domowe smakołyki. Na początku wszyscy byli wdzięczni, ale z czasem stało się to oczekiwaniem. Któregoś dnia nic nie przyniosła. Rozległy się pomruki rozczarowania. Biedna Lucy czuła się niedoceniana i zraniona. Stoicy uczą nas o nietrwałości rzeczy. Tak jak nie powinniśmy przywiązywać się zbytnio do nagród zewnętrznych, tak nie powinniśmy przyzwyczajać się za bardzo do ciągłych przejawów życzliwości ze strony innych. Z drugiej strony, jeśli zawsze jesteśmy dawcami, powinniśmy upewnić się, że nie jesteśmy brani za pewnik. To naprawdę równowaga. Bądź miły, ale także wyznaczaj granice. Niech ludzie wiedzą, że chociaż twoja życzliwość jest darem, nie jest obowiązkiem. Numer 5. Zapominanie o dbaniu o siebie. Starając się być miłym dla innych, często zapominamy o sobie. Stawiamy potrzeby innych ponad nasze własne, myśląc, że to szlachetna rzecz. Ale stoicyzm przypomina nam o znaczeniu dbania o siebie. Jeśli zaniedbujemy samych siebie, jak możemy być przydatni innym? Wyobraź sobie, że jesteś samochodem. Jeśli nie zatankujesz paliwa, jak możesz wozić innych? Skończysz rozbity na poboczu drogi. Tak samo jest z ciągłym ustalaniem priorytetów dla innych. W końcu się wypalisz. Widziałem, jak to się stało z moim kolegą Aleksem. Zawsze był przy wszystkich, zawsze stawiając siebie na ostatnim miejscu, aż pewnego dnia po prostu pękł. Był zmęczony, wyczerpany i czuł się niedoceniany.
To nie było ładne. Znajdź więc czas dla siebie. To nie jest samolubne, to konieczne. Stoicy wiedzieli, jak ważna jest refleksja i dbanie o siebie. W końcu dobrze utrzymana dusza jest lepiej przygotowana do radzenia sobie z wyzwaniami świata. Fakt, że dotarłeś tak daleko w filmie, pokazuje, że zależy ci na samodoskonaleniu. Zostań ze mną do końca, gdyż jeszcze ważniejsze są trzy ostatnie spostrzeżenia. Do zobaczenia na mecie. Numer 6. Unikanie nieporozumień za wszelką cenę. Nikt nie lubi konfliktów. Są one niewygodne, niezręczne i po prostu nieprzyjemne. Chcąc więc być życzliwymi, często tego unikamy. Pozwalamy sprawom się ślizgać, zachowujemy nasze opinie dla siebie i przełykamy nasze uczucia. Ale stoicyzm uczy nas, że czasami konflikt jest konieczny. Unikanie konfliktów może wydawać się korzystne na krótką metę, ale może prowadzić do większych problemów w przyszłości. Drobne irytacje przeradzają się w głębokie urazy. Niewypowiedziane uczucia mogą prowadzić do nieporozumień. Pamiętasz ten czas, gdy twój współlokator zostawiał brudne naczynia? Zamiast się tym zająć, posprzątałeś po nich, myśląc, że tak należy zrobić. Ale z biegiem czasu twoja irytacja wzrosła i pewnego dnia eksplodowałeś z powodu czegoś błahego. Stoicy wierzyli w bezpośrednie stawianie czoła wyzwaniom. Nie chodzi o wszczynanie bujek, ale o rozwiązywanie problemów, zanim staną się problemami. Na dłuższą metę jest to milsze, zarówno dla siebie, jak i dla innych. Numer 7. Okazywanie zbyt dużej hojności jest cnotą, ale jak wszystkie cnoty, można ją doprowadzić do skrajności. Chcąc być życzliwi, czasami dajemy więcej niż możemy sobie pozwolić, niezależnie od tego, czy jest to czas, pieniądze czy zasoby. I chociaż intencja jest szlachetna, wynik może być szkodliwy. Pomyśl o tym w ten sposób. Jeśli będziesz ciągle drenować swoje konto bankowe, aby pomagać innym, w końcu zbankrutujesz. I w jaki sposób można komukolwiek pomóc? Stoicy wierzyli w umiar. Polega on na znalezieniu równowagi pomiędzy dawaniem i zatrzymywaniem. Znałem kiedyś kobietę, Sarę, która zawsze pożyczała pieniądze przyjaciołom. Chciała pomóc i czuła się dobrze, ale z biegiem czasu zaczęła borykać się z problemami finansowymi. A kiedy potrzebowała pomocy, nie można było znaleźć tych, którym pomogła. To trudna, ale ważna lekcja. Bądź hojny, ale także mądry. Zanim zaczniesz pomagać innym, upewnij się, że twoje potrzeby są zaspokojone. Nie chodzi o to, żeby być skąpym, chodzi o zrównoważony rozwój.
Numer 8. Potrzeba aprobaty innych. Era cyfrowa zmieniła sposób, w jaki postrzegamy i wyrażamy życzliwość. Chociaż wiele osób dzieli się swoimi dobrymi uczynkami w internecie, istotne jest kwestionowanie naszych motywacji. Czy kierujemy się prawdziwym współczuciem, czy też szukamy uznania? Marek Aureliusz powiedział kiedyś: nie trać więcej czasu na kłótnie o to, jaki powinien być dobry człowiek. Bądź nim. Ta ponadczasowa mądrość przypomina nam, że prawdziwa cnota leży w naszych działaniach, a nie w uznaniu, jakie otrzymują. Dzielenie się naszymi czynami może zainspirować innych, ale niezwykle ważne jest, aby nasze intencje pozostały czyste. Kiedy życzliwość staje się transakcją, jej autentyczność zanika. Stoicy nauczali, że zamiast szukać zewnętrznej walidacji, powinniśmy skupić się na wewnętrznej wartości naszych działań. Czyniąc dobro samo w sobie, odkrywamy prawdziwą istotę cnoty. Cóż, oto mamy kręta droga życzliwości z jej nieoczekiwanymi zwrotami akcji. Kto by pomyślał, prawda? W naszym świecie lajków, udostępniań i niekończącego się przewijania łatwo zapomnieć o odwiecznej mądrości stoików. Ale jak widzieliśmy, ich nauki są dziś tak samo aktualne jak wieki temu. A teraz, drodzy stoicy, gdy stoimy na skrzyżowaniu refleksji i działania, zapraszam Was do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Czy kiedykolwiek wpadłeś w sidła nadmiernej życzliwości? Twoje historie są gwiazdami, które rozświetlają tę stoicką społeczność, prowadząc i inspirując innych podróżników na ścieżce życia. I hej, jeśli podobała Ci się nasza dzisiejsza mała podróż, dlaczego nie okazać trochę miłości? Naciśnij przycisk lubię to, zasubskrybuj i nie zapomnij o dzwonku powiadomień. Nie chciałbyś przegapić naszego kolejnego filmu, prawda? Zatem do następnego razu pamiętaj, bądź miły, mądry i zawsze bądź autentycznie sobą. Aby obejrzeć więcej filmów ze stoicką mądrością, wybierz jeden z filmów, który pojawi się teraz na Twoim ekranie. Pozdrawiam.